Zabawa, którą teraz Wam zaprezentuję, jest bardzo popularna w Rosji. Sama przetłumaczyłam ją z języka rosyjskiego, bo jak już mówiłam w innym filmie, bardzo lubię język rosyjski. Ponieważ jest mowa o babci, można też w jakiś sposób wykorzystać przy okazji nadchodzącego święta babci. Babciu, babciu, kupmy sobie kurkę. Babciu, babciu, kupmy sobie kurkę. Kurka ziarenka dziobie, kutkudak, kutkudak, kutkudak. Babciu, babciu, kupimy kaczuszkę. Babciu, babciu, kupimy kaczuszkę. A kaczuszka ta ti ta ta, a kurka ziarenka dziobie, kutkudak, kutkudak, kutkudak. Babciu, babciu, kupimy indyczka. Babciu, babciu, kupimy indyczka. A indyczek fałdy bałdy, a kaczuszka ta ti ta ta, a kurka ziarenka dziobie, kutkudak, kutkudak, kutkudak. Babciu, babciu, kupmy sobie pieska. Babciu, babciu, kupmy sobie pieska. A ten piesek hau, hau, a indyczek fałdy, bałdy, a kaczuszka ta ti ta ta, a kurka ziarenka dziobie, kutkudak, kutkudak, kutkudak. Babciu, babciu, kupmy sobie kotka. Babciu, babciu, kupmy sobie kotka. A ten kotek miau, miau, a ten piesek hau, hau, a indyczek fałdy, bałdy, a kaczuszka ta ti ta ta, a kurka ziarenka dziobie, kutkudak, kutkudak, kutkudak. Babciu, babciu, kupimy prosiaczka. Babciu, babciu, kupimy prosiaczka. A prosiaczek chrum, chrum, a ten kotek miau, miau, a ten piesek hau, hau, a indyczek fałdy, bałdy, a kaczuszka ta ti ta ta, a kurka ziarenka dziobie, kutkudak, kutkudak, kutkudak. Babciu, babciu, kupmy sobie krówkę. Babciu, babciu, kupmy sobie krówkę. A ta krówka mu, mu, a prosiaczek chrum, chrum, a ten kotek miau, miau, a ten piesek hau, hau, a indyczek fałdy, bałdy, a kaczuszka ta ti ta ta, a kurka ziarenka dziobie, kutkudak, kutkudak, kutkudak. Babciu, babciu, kupimy źrebaka. Babciu, babciu, kupimy źrebaka. A ten źrebak icha, icha, a ta krówka mu, mu, a prosiaczek chrum, chrum, a ten kotek miau, miau, a ten piesek hau, hau, a indyczek fałdy, bałdy, a kaczuszka ta ti ta ta, a kurka ziarenka dziobie, kutkudak, kutkudak, kutkudak.